A jutro będziesz za kratami i z wyrokami. Tak więc uważaj, bracie, tak jak my. Jebać psy. Taki hit, szybki plik, dobry beat, robię w mig, taki hit. Żaden shit, wstaję tu, robię beat, piszę hit, leży plik, leży plik na stole, mam ten beat skończone. Jak muzyk mam ten dryk, no i kto, jak nie my? Idziemy tam gdzie psy, no i se palimy. U mnie nie było łatwo, rodzina sprowadza na dno. I w podstawówce też szlugi handlowałem, żeby mieć siano. A później kradzież po sklepach, biedronkach, no i aptekach. Gdyby nie te wspomnienia, to bym lato teraz po fetach, bo gdzieś mi ziomek przekupiał, Panie Jezu, żebym nie zgłupiał. Koleżanka też zachęcała, po niej rana tu pozostała, lecz nie w sercu, tylko na ręce. Opowiadam wam w piosence, opowiadam dzisiaj wam o tej mojej męce. Ziomki wchodzili do chaty, jaraliśmy razem te baty i później w moim życiu miałem wielkie, wielkie straty, wiesz. Miałem wielkie, wielkie straty. Wiesz. Dzisiaj jest pięknie, jutro będziesz za kratami. I za kratami, ale z tymi wyrokami. Dzisiaj balujesz, jutro komenda spisuje. I takie życie ja tu, bracie, nie żartuję. Dzisiaj jest pięknie, jutro będziesz za kratami. I za kratami, ale z tymi wyrokami. Dzisiaj balujesz, jutro komenda spisuje. I takie życie ja tu, bracie, nie żartuję. Śnił mi się znowu ten koszmar, ale był jak wyrocznia, o sobie słuchałem w plotkach i znowu ta emotka mi daje przestraszenie, że muszę się tu uczyć zamiast być tu na tej scenie. Nie lubię tej nauki i wolę ją olewać, bo zamiast robić lekcje, to wolę dla was śpiewać. Dzisiaj jest pięknie, jutro będziesz za kratami. I za kratami, ale z tymi wyrokami. Dzisiaj balujesz, jutro komenda spisuje. I takie życie ja tu, bracie, nie żartuję. Dzisiaj jest pięknie, jutro będziesz za kratami. I za kratami, ale z tymi wyrokami. Dzisiaj balujesz, jutro komenda spisuje. I takie życie ja tu, bracie, nie żartuję.